Biznesowyczwartek. Właśnie wracam ze śniadania biznesowego i tak bardzo dobitnie się zorientowałam i zrozumiałam, czym się różnią ludzie, którzy są w stanie zbudować startup, firmę albo coś, od tych, którzy są tylko etatowcami i nigdy tego nie będą w stanie zrobić. Na śniadaniu była dziewczyna, która zapytała się, jak to zrobić, jak znaleźć ludzi do współpracy albo do pracy, nie mając kompletnie finansów. Tematem były startupy. Padła też odpowiedź bardzo fajna, że startup to znaczy, to, to jest z-, z-, grupa ludzi, na przykład dwóch, trzech osób, które siedzą razem po godzinach, powiedzmy przez dwa lata, które nie mają żadnego finansowania, ale wierzą w swój produkt, w swój pomysł i po prostu razem dążą do wspólnego celu, ponieważ wiedzą, że na przykład za jakieś pięć osiem lat będą w stanie tę firmę sprzedać. Jeśli pojawi się finansowanie, to zwykle jest albo na, na ich wynagrodzenie, żeby mieli z czego żyć, jeśli nie mają drugiego etatu, albo żeby opłacić pracowników, których muszą zatrudnić, którzy będą im pomagać w budowaniu tego startupa, na przykład konkretne czynności wykonując, czy jako pracownicy. No i podeszłam do tej dziewczyny po, już w kuluarach, po całej części mm, oficjalnej. No i zapytałam się, jaki ona ma pomysł, bo mnie zaciekawiła tym swoim pytaniem, że potrzebuje ludzi, ale nie ma żadnych finansów. No i mówi, że chce zbudować muzeum. Zapytam się też, jakie to było muzeum Medycyny Sądowej, więc dla mnie bomba, temat świetny. No i od razu jej zaproponowałam, że no to, co, jeśli to jest taki temat, no to żaden, żaden y, nikt nie będzie tego finansował z inwestorów, ponieważ inwestor finansuje coś, co można potem sprzedać albo ma zwrot z inwestycji z tego, a w przypadku muzeum to nie jest coś, co się, co, w co da się zainwestować, żeby był zwrot. To jest coś, co jest absolutnie non-profit, bo na tym się nie zarabia i to jest fajne dla ludzi. Więc co jej zaproponowałam? Zrób crowdfunding. Jestem przeciwna temu. Yy, ogólnie dla mnie to jest żebranie, żebranie online. I dogrywka już w domu, mi się w aucie czas skończył, więc krótko jeszcze z tą dziewczyną porozmawiałam. I mówię, że no, jeśli chcę crowdfunding, to jest najlepsza opcja, jeśli chodzi o stworzenie muzeum mm, medycyny sądowej i pomysł jest świetny. Ale tak jak mówię, no tutaj inwestora nie ma co szukać, nie ma szansy znaleźć, więc jedynie co? Crowdfunding. A żeby to zrobić, najlepiej trzeba do, dobrą promocję do tego zrobić, czyli powinna nagrać filmik, jakieś takie krótkie wideo, które pokaże jej pasję, powie, co to ma być i tak dalej. Ale ona nie ma czasu, ponieważ ona pracuje jako wolontariusz osiem godzin dziennie i nie ma czasu. No to mówię do niej, no co za problem wyciągnąć nawet w przerwie na kawę, czy w przerwie, w przerwie śniadaniowej, wyciągnąć komórkę i nagrać krótkie wideo. Tak jak tutaj rozmawiamy, to też jest czas, który poświęciła na to śniadanie, które potrwało oficjalnie dwie i pół godziny i ona była na tym śniadaniu.
Więc to też jest czas, a wyciągnięcie komórki, nagranie krótkiego wideo, nawet minutowego, z promocją, to naprawdę niedużo zajmuje. Ona nie ma ludzi, nie ma sprzętu. No, mówię, przecież masz komórkę, masz komórkę, potrafisz ją obsługiwać, co za problem nagrać wideo, a ona nie umie i w ogóle. No to albo chcesz coś zrobić, albo nie chcesz. Bo tutaj żadnych umiejętności nie trzeba, wystarczy włączyć kamerę i nagrać. A dokładnie to, co powiedziała, było świetne, żeby to po prostu szybko nagrać. I przyznała się też, że miała opcję przejęcia e, apteki dwudziestowiecznej, w sensie całego wyposażenia apteki dwudziestowiecznej, czyli absolutna bomba, jeśli ktokolwiek widział, jak to wyglądało wtedy. Te wszystkie dziwne pojemniki szklane. No, dla mnie super, no w ogóle mi się pomysł spodobał, więc wiadomo, że jestem podekscytowana tym wszystkim. No i mówię, no to co za problem, no przecież bomba. No mówi, że nie ma gdzie tego składować. No to co za problem, no po prostu, nie wiem, wynająć cokolwiek nawet za dwieście złotych miesięcznie, to nie są jakieś wielkie pieniądze, a można to wtedy tam umieścić, no i powiedzmy szukać tych, tym bardziej, żeby już coś miała do tego, do tego Muzeum Medycyny Sądowej. No ona stwierdziła, że już przepadło, bo nie ma gdzie tego, nie miała gdzie tego trzymać, więc wszystko poszło do kosza. No i tak myślę, co ja bym zrobiła. Ja bym w tym momencie wzięła wszystkie możliwe kartony i upchała to wszystko do kartonów, po czym zlokalizowała je gdzie tylko się da, na szafach, na, w korytarzu, pod łóżkiem, wszędzie, byleby tylko to mieć, jeśli byłabym pasjonatką czegoś. Zresztą tak robię, jeśli jest coś, co ja chcę, chcę, coś chcę, to zrobię wszystko, żeby to mieć, nawet jeśli to musi poczekać jakiś czas, żeby było w użytku. Więc to mi pokazało, że skoro dla niej wszystko z problemem, łącznie z tym, żeby po prostu schować do kartonu zawartość starej apteki, która jest super i którą może wykorzystać do czegoś, to jeszcze byłoby super, żeby, no już by miała coś do tego swojego muzeum. No bo jak się chce założyć muzeum, nawet abstrahując od tego, że nie będzie miała inwestora, no to jednak trzeba mieć coś, żeby tam włożyć, a już by miała. Nawet jakby to musiało chwilę poczekać. Więc to mi pokazało, że jeśli coś się chce, to się to osiągnie, tylko trzeba zrobić ten pierwszy krok i trzeba faktycznie nie tylko chcieć siedzieć i chcieć. Ja chcę. Ja chcę. Nie, trzeba coś zacząć działać. I ona mi pokazała, że są osoby, które mogą tylko siedzieć i chcieć. I myślą, że coś ktoś zrobi to za nich. Nie. Ona mi poka- jeśli, jeśli coś chcesz osiągnąć, to musisz wykazać chociaż minimum. Chociaż nie, minimum to jest trochę za mało. Musisz pokazać, że to chcesz, ale też zacząć coś w tym kierunku robić. Mi nic z nieba nie spadło na głowę. Wszystko musiałam wypracować. No wiadomo, że są różne sposoby. Jest też ten crowdfunding i niektórzy, jak patrzyłam ostatnio na zrzutkę kropka p l, zbierają na samochód marzeń. No i tam raczej facet, no jak patrzyłam na to, to zrzutka od jakiegoś czasu już była, miał zero wpłacone. Czemu miałabym wpłacać komuś na to, żeby sobie samochód marzeń kupił? Ja po prostu sobie kupiłam samochód marzeń, bo zobaczyłam na koncie, że akurat w tym momencie mam taką sumę, marzę o nim od podstawówki, więc sobie go po prostu kupiłam.
No, tak a propos samochodu marzeń i marzeń. A jak mam jakieś inne marzenia, no to robię wszystko, żeby je zrealizować. I jeśli się coś, jeśli się o czymś bardzo marzy i myśli, to kiedyś taki jeden pastor w kościele powiedział, że warto o czymś marzyć i o tym często myśleć i dużo myśleć, ponieważ nagle pojawiają się różne opcje realizacji tego marzenia, tego pomysłu. I tak faktycznie jest, potwierdzam. Nagle mam bardzo dużo opcji, żeby zrealizować jeden, kolejny pomysł. I one się pojawiają po prostu same z siebie, dlatego że mam oczy już otwarte i widzę wszędzie okazję. I wchodzę i pytam i działam. Więc są osoby, które zawsze będą etatowcami i mogą sobie nawet marzyć o nie wiadomo czym, ale nigdy nie zrobią tego pierwszego kroku, ani drugiego, ani trzeciego. Będą sobie siedziały i będą sobie marzyły. I są przedsiębiorcy, którzy po prostu lecą do przodu i działają. Więc jeśli o czymś marzysz i chcesz, żeby to się spełniło, to po prostu działaj. Nie ma nic prostszego. A jeśli uważasz, że to jest trudne, to napisz w komentarzu, pokażę Ci, że to wcale nie jest trudne.